Witajcie na kanale, ja jestem Sehio i teraz tak dla równowagi zbudujemy sobie domek również za 20 tysięcy, natomiast chciałabym, aby ten dom był bez custom contentu, czyli żeby był nieoszukany. Poprzedni był oszukany, a ten żeby był już nieoszukany, bez żadnych dodatków, które z jednej strony są tanie, a z drugiej piękne, przez co wydaje nam się, że mieszkanie jest wow, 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 a nie powinno takie być. Ogólnie stwierdziłam, że chciałabym, aby ten dom był w miarę podobny do takich normalnych mieszkań, więc postawiłam na wielkie szafy przesuwne za ponad 1000 za sztukę, co w sumie jest bardzo, bardzo dużym kosztem, ale jednocześnie odzwierciedla prawdziwe koszty, bo rzeczywiście od kilku do nawet kilkunastu tysięcy można wydać na kurczę głupią <laughs> przesuwną szafę. Zwłaszcza jak pod wymiar, jakieś niestandardowe wykończenia i tak dalej, wiele półek, no naprawdę można dużo pieniędzy na tym stracić, ale jednocześnie stwarza to też ogrom miejsca do przechowywania i stwierdziłam, że to będzie właśnie taki główny punkt w tym mieszkaniu, jeśli chodzi o przechowywanie, no bo założyłam, że raczej w kolejnych pomieszczeniach nie będzie tego miejsca za wiele. Ten dom generalnie dedykuję jakiejś jednej osobie lub ewentualnie parze, bo łóżko jest dwuosobowe, więc tutaj dwie osoby jak najbardziej się zmieszczą, no ale jedna osoba też będzie miała komforcik, wiadomo. Generalnie nie chcę, aby ten dom był upakowany meblami, różnymi tam rozrywkami, tylko chciałam się skupić na tym, aby było bardziej życiowo, czyli żeby były też jakieś ozdoby, żeby była wystarczająca liczba okien, a nie tylko, wiecie, nawalone te sprzęty i tak dalej, a nie ma żadnej duszy. <laughs> No i jeśli chodzi o duszę i meble kompletnie bez żadnego custom contentu, tak samo ściany i podłogi, to stwierdziłam, że muszę się trochę dopasować do tego stylu simowego, czyli do różnorodnych kolorów i właśnie z tego względu wybrałam taką podłogę. Zresztą jest całkiem przyjemna, natomiast te ściany, no nie wiem, do mnie te płytki żółte średnio przemawiają, natomiast tworzą wspólną kompozycję, zwłaszcza że nie da się też zmienić tej zasłony przy prysznicowannie, także tu wszystko jakoś się łączyło i nawet zobaczcie, że te stojaki na ręczniki się łączyły, bo były akurat żółte. Właśnie zauważyłam, że w tym takim standardowych meblach dużo jest żółtego, dużo jest pomarańczu, dużo jest niebieskiego i bardzo wiele mebli właśnie o te kolory się opiera. Z jednej strony fajnie, a z drugiej no brakuje jednak trochę tych nudziaków, które gdzieś tam w przyszłości dopiero stają się bardzo, bardzo modne. No i tutaj dla kontrastu właśnie z tym żółtym stwierdziłam, że niebieski jest idealny do tego. Zresztą kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, analizowaliśmy paletę barw, tak coś kojarzę. Nie wiem, jakoś dawno to było, ale pamiętam, że było coś takiego.
że żółty właśnie z niebieskim bardzo ładnie się komponowały. No i niebieski z różowym również, więc tutaj skorzystałam z najtańszych mebli, które oczywiście co są kolorowe. Albo żółte, albo zielone, albo niebieskie, albo różowe. Postawiłam na połączenie i niebieskiego, i różowego, żeby też nie było tak zupełnie monokolorystycznie, bo wtedy to wszystko się zlewa i wygląda trochę dziwnie. Właśnie lepiej jak są chociaż dwa jakieś kolory, mimo że nie ma tych takich mega neutralnych, no to chociaż niech te kolorowe się jakoś ze sobą łączą. No i zobaczcie, że całkiem spory ten aneks tutaj wszedł. Nie mamy takiej typowej, wiecie, lodóweczki malutkiej, jak w tych kawalerkach zazwyczaj stawiam. Mamy pełną lodówkę, pełną kuchenkę i tak dalej. Komputer, no wiadomo, musiał być najtańszy, żeby trochę przyoszczędzić, ale całkiem, całkiem fajnie tu wygląda. Myślę, że tu bardziej dla zwolenników fioletu i różu, chciałam powiedzieć dla kobiet, ale to przecież nie jest wcale powiedziane, że dla kobiet, bo znam też męskich i to osobiście nawet męskich tutaj przedstawicieli, którzy uwielbiają różowy kolor, także to nie jest powiedziane, kolor nie ma płci, słuchajcie. W każdym razie chciałam powiedzieć, że tutaj no naprawdę trzeba lubić te połączenia, bo sypialnia taka, nie wiem, jakoś pomarańczowo jest, no nie wiem, czy to pomarańczowe, ale wiecie, taka brązowo-fioletowa, łazienka żółto-niebieska, salon, salono-kuchnia jest też jakaś taka dzika, różowo-niebieska, więc to naprawdę trzeba lubić te kolory. No i właśnie już od tego momentu, jak postawiłam tę kanapę i to nawet się komponuje, powiem wam, no niby taka najtańsza kanapa by się wydawało, Matko Boska, do czego to pasuje, ale jak tak popatrzyłam, to w sumie pasuje, bo się trochę komponuje z tymi kafelkami niebieskimi. Ma ten motyw kafelek na sobie i jakoś to wszystko się łączy, nie wiem, nawet mi pasowało, powiem szczerze. Ale co chciałam powiedzieć, że od tej pory zaczęłam walkę o każdego Simoleona, ponieważ zostało nam tylko kilka, a chciałabym jeszcze kilka rzeczy postawić, więc no niestety musiałam oszczędzić. Zwłaszcza, że na przykład chciałam tutaj taką podłogę, zaraz się okazało, że znowu przekroczyliśmy limit, później szukałam tańszej podłogi do sypialni, że może się uda jakąś znaleźć tańszą. Szukałam po prostu, na czym mogę przyoszczędzić. Oczywiście, że mogłabym przyoszczędzić na tych mega drogich szafach, ale nie chciałam na nich przyoszczędzać. Później bardzo spodobały mi się te lampki wiszące nad kanapą, ale ciągle był przekraczany limit, więc musiałam znowu kombinować, jeśli chodzi o rośliny. Generalnie próbowałam oszczędzić na dodatkach. Ostatecznie postawiłam tam taką półkę, ale wtedy musiałam wymienić półki na książki, bo też były za drogie. No cóż, chcąc trochę umeblować, żeby było bardziej przyjemnie, musiałam kombinować i zamieniać różne elementy na tańsze. Tutaj na przykład zamiast skrzynki na biżuterię postawiłam świeczkę i dzięki temu można było lustro na ścianie dać. Zawsze coś. Później się okazało, że mogę na przykład te lampy wymienić na tańsze.
Zawsze to jakaś oszczędność, a w sumie mało kto zwrócił uwagę na to, czy to są te lampy, czy te, skoro obie mają podobne kształty i kolory. Później pomyślałam, że za ostatnie pieniądze kupię takie stokrotki przed domem, ale wyglądało to dziwnie. Ostatecznie zdecydowałam, że może kawałek ziemi kupię. W sumie śmieszne, taki jeden płat przed domem. A kto wie, może coś z tego wyrośnie, no. Może będzie jakiś posiłek z tego, jakiś soczek. No i ostatnie pieniądze stwierdziłam, że wydam po prostu tutaj, bo już nie wiedziałam, co zrobić z tymi pojedynczymi simoleonami. Stwierdziłam, że tutaj pomaluję, nie wiem, kawałek ściany czy podłogi, żeby się zgadzała kwota i żeby było dokładnie 20 tysięcy równiutko. Udało się. Jedna kratka podłogi i mamy to. Niestety nie mogłam dodać ani żadnych kaktusów, ani nic, bo kaktusy były drogie. No i tak wygląda całość. Myślę, że całkiem przyjemnie, że fajnie by się tutaj grało. Wydaje mi się, że tak w miarę ze smakiem to wyszło. No ale możecie sami ocenić. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego nieoszukanego domu za 20 tysięcy i życzę Wam miłego budowania, <laughs> jeśli to lubicie. Do widzenia!